Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft. Witam was w kolejnym odcinku z naszego LEGO Harry Potter i Filneq. No i słuchajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować fabułę e, drugich Insygniów Śmierci. Proszę bardzo, nowa postać, jak fajnie. E, dobrze, co my tu mamy? O, dobra, coś dla Rona. Te wszystkie takie pudła, zabawki tymi zabawkami, jokerowy vibe. Nie wiem, czy tylko ja odnoszę takie wrażenie. O, a to co? To tylko taki jakiś nowy? A nie, to jest teleport. Dobra. Okej, no to do misji w takim razie. Bardzo zgrabnie przemyślana ta animacja, muszę wam przyznać, ma taki swój urok. W ogóle ciekawy pomysł przedstawiania właśnie ekranu ładowania w formie takich wycinanek. Zresztą, zresztą w Piratach z Karaibów było coś podobnego, znaczy nie. Nie, w Piratach z Karaibów było trochę inaczej, bo to był jakby taki teatr pacynkowy. Tutaj to ma nie tyle formę teatru pacynkowego, co bardziej taki vibe ogólny. Okej, widzowie, zaczynamy. Śmierciożercą. Dobra, to lecimy. Fajna sprawa z tym Glacius. Czuję się pewniej. Szczerze. Dobra. O, właśnie. Dobra, widzowie, oczywiście. Alarm alarmem. Śmierciożercy, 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 śmierciożercami. Dobra. Zmienię czar. Będzie szybciej. Wojna magów, wojną magów.
Ale trzeba, ale zawsze trzeba się rozglądać. Czekajcie, widzę, chcę sobie ustawić. O, mikrofon właśnie, bo jakoś krzywo stoi. O, pięknie. No i tak może sobie być. Dobra, widzowie. Okej, już wiem, co mamy zrobić. Właśnie. Okej, gdzie mam to postawić? Chyba na razie nie mogę. Ale za to mogę tutaj wykopać. Proszę bardzo. Właśnie zapomniałem w ogóle o istnieniu tego krzywołapa, bo rzadko go używamy w tej odsłonie. W latach jeden cztery był znacznie przydatniejszy. Okej, już wiem. To tu zajdzie zaraz. Dobra. Te pudła nie, tych nie mogę zniszczyć. Dobra. To nie Turon. A dobra, bo muszę jeszcze to wywindować. Okej. Wow. Okej. Wszystko fajnie, tylko po co ja brałem to światło? Okej, a tutaj co mamy za wychodek Shreka? Okej. Po prostu zwykły czarodziejski wychodek. Nic poza tym. Dobra, no to ta maszyna już nam się nie przyda. Zniszczmy ją zatem. Dobra. Dużo kasy tu jest. W tym poziomie. Okej, kolejni śmierciożercy nadchodzą. O, pięknie. Gryffindor jest nasz.
No to pięknie. Dobra, trzeba będzie tutaj sporządzić miksturę jakąś pewnie wybuchową. Mogę tam wejść? O, proszę, mogę. No i elegancko. A tu jakaś... Nie, myślałem, że jeszcze będzie coś, że jeszcze coś będzie się kryło. Kurde, to ten mikrofon jest tak krzywo. O, no, tak powinien być. Okej. Dobra, no to nalejmy tu wody. O, pięknie, pająk. A, dobra, i teraz mogę użyć tego światła. A, to akurat było do ratowania ucznia. A, to spoko. Chwila, to mi się zaliczył jako... Nie! Nie zaliczył mi się jako uczeń w opałach. Serio? Dziwne. Nie widzę w tym sensu. No, uratowałem go. Pewnie, że uratowałem, więc... Dlaczego gra go nie traktuje jako ucznia w opałach? Zapomnieli już, że w trybie fabularnym można zdobywać znajdźki. Sądząc po tym, jak trudno jest tutaj zdobywać herby, postacie i tak dalej, chyba moja teoria ma trochę sens. Dobra, mniejsza o to. Przejdźmy do... Przejdźmy dalej. Dobra, jest i ten brat Dumbledora.
Hmm. Huh? Mm-hmm.
O, jest ten, Neville.
What? Ah. What? Huh?
Okej, widzowie, zatem wróciliśmy do Hogwartu. Bardzo fajnie. To sprawdźmy, co tutaj mamy do zrobienia. Ale najpierw oczywiście, widzowie, kasa, bo widzicie, że jest jej tu dużo. Więc nie byłbym sobą, gdybym nie zebrał wszystkiego, co się da.
Pięknie naprawdę. I jeszcze fioletowa monetka. Nie no, no to proszę bardzo. Prawdziwy czarodziej, dziękuję. Elegancko, tak to się robi. Jak na włamanie do szkoły, to bardzo sielankowy odcinek wam powiem. Okej, zobaczmy, co tu mam do zrobienia. Dobra, muszę tych trzech uczniów obudzić. Ale kto wie, może jeszcze trafimy na jakiś herb domu, czy coś. O, pięknie, że tu fioletowa monetka. Nie no, klasa. Tak łatwo to nigdy nie zdobyłem e, prawdziwego czarodzieja, mówię wam serio. Dobra. Trzeba te zasłony tutaj. O! Kolejne jokerowe pudło dla Rona. Fajnie. Dobra. Okej, Luna już wstała. Wstał jeszcze jeden gościu. Go akurat nie kojarzę. Ma dość przeciętną twarz. Co animację ma ta dziewczyna Rona? Dobra, mniejsza. Ehm, korzystajmy z Hermiony. Pyk. O. No, pobudka. Elegancko wszyscy obudzeni, no to co dalej? Bo domyślam się, że to nie jest koniec poziomu, no bo dwanaście minut mamy dopiero odcinka.
Hmm. Hmm. Uh.
A, no, wiedziałem, że to nie koniec. Proszę bardzo, wow! Dobra, widzowie, mamy walkę z bossem. No ale zanim staniemy z nimi do walki, to chciałbym... Um, Okej, widzę, że tylko mogę grać Harrym i tą nauczycielką. No to jest... A, McDonald, McGonagall. No przecież. Czyli niestety nie, nie dane mi będzie zrobić tego mini zestawu z książką. Ja cię kręcę, ile tu jest kas? No i jeszcze kolejny herb dom mamy, no dziękuję, naprawdę. Wow. Dobra, z tym widzę nic nie zrobię. No to pograjmy nią w sumie. Dobra. I z tym sobie powalczmy. O, pięknie. Jedno serce poszło. Elegancko. Kolejne. No. No i wodą go. Elegancko. Wow, walka ze Snape'em. No, no. Nieźle. Nie, szkoda, że tylko będzie w nas rzucał, bo aż się kusi o, wiecie, taki pojedynek na różdżki. To byłoby fajne. Dobra. W ostatniej chwili złapałem dosłownie. McGonagall w tej grze bardzo różni się od swojej wersji z lat jeden cztery. Kompletnie jej wręcz nie przypomina. O, pięknie. Pojedynek na różdżki. Do, do boju! Serio, Snape, nawet nie zmieniłeś zaklęcia? No błagam cię.
Elegancko. Dobra. No. Okej, załatwiliśmy gościa. Okej, widzowie, poziom ukończony. Dość krótki wyszedł odcinek. Ale w sumie nie najkrótszy. Bywały krótsze. Więc super, zdobyliśmy prawdziwego czarodzieja. Monetki. Dobra, pominiemy. No i to będą już... To będzie już sześćdziesiąt pięć złotych klocków. Okej, no to kontynuujmy opowieść w takim razie. O, proszę, widzę. No w Hogwarcie. A ty co smutny jesteś? Zobaczmy, co ten gościu ma w głowie. Miotły chcesz? Oczywiście. Nie, nie będę ci teraz, gościu, jej szukać. Sam se znajdź. Dobra. E, w każdym razie, widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, ja więc będę go kończyć. Jeśli się wam on spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. A nie, przepraszam, nie jutro, tylko pojutrze. No i cześć!